Inteligencja finansowa to nie luksus, to fundament w dzisiejszym świecie. Nie chodzi o to, ile zarabiasz, ale jak zarządzasz tym, co masz. Bez inteligencji finansowej możesz utknąć w cyklu pracy od wypłaty do wypłaty, niezależnie od wysokości zarobków. Co to właściwie znaczy? Inteligencja finansowa to umiejętność planowania, oszczędzania, inwestowania i unikania pułapek zadłużenia. To świadomość, że każdy wybór finansowy ma konsekwencje, te dobre i złe. Zacznij od zrozumienia podstaw. Czym różni się aktywo od pasywa? Aktywa przynoszą pieniądze, pasywa odbierają. Inwestuj w to, co generuje zyski. Nieruchomości, giełda, biznesy, rozwój własnych umiejętności. Unikaj nadmiernego kredytu konsumpcyjnego. Dług to największy wróg inteligencji finansowej. Klucz to nauka. Czytaj, słuchaj ekspertów, bierz udział w szkoleniach online. W ekonomii, tak jak w życiu, kto stoi w miejscu, ten się cofa. Inteligencja finansowa to Twój kompas, który wskaże drogę do wolności finansowej. Pamiętaj, pieniądze są narzędziem, używaj ich mądrze, a zaczną pracować dla Ciebie ciężko, kupując wolny czas i realizując marzenia.